Dzień dobry, dzień dobry. Sezon pomidorowy otwarty już dawno. U nas e, pierwsze z, e, przetwory z pomidorów, czyli sos do pomidorów do makaronu. Już mam zrobione sześćdziesiąt słoików, bo minimum sto musi u mnie być. Naprawdę, to jest przepyszny sos. Każdy, kto teraz właśnie to usłyszał, że tyle przepisów i mówi, co, ile? Mamy pięcioosobową rodzinę, a ten y, sos jest naprawdę zarąbisty i każdy, kto go spróbuje zrobić choć raz, ten żałuje, że zrobił go tak mało i w kolejnych latach już wie, że tam pięć sześć porcji to jest minimum, które musi zrobić. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pomidory u mnie w gruncie, to jeszcze nie dojrzewają, w sensie no już zaczynają dojrzewać. Jest bardzo dużo fajnych, o, zdrowych krzaków, które mają tych pomidorów bardzo, bardzo dużo nalepione. Zobaczcie, tu jest taki dosyć niski pomidor, mnóstwo pomidorów na nim. Tutaj trochę wyższy i też same wielkie kule wszędzie dookoła. Tu mamy pierwszego pomidora, który już zaczął dojrzewać, ale generalnie u nas non stop padało, non stop jest zimno i jak widzieliście, ja pomidory w gruncie w tym roku wsadziłam nieco później ze względu na różne tam sytuacje życiowe. Także idziemy do szklarni, bo w szklarni to jest obfitość zbiorów. W szklarni pomidorów jest dużo, dużo przetworów już zrobiłam, ale jeszcze jest bardzo, bardzo dużo kul, które dopiero dojrzeją. Zobaczcie na przykład jednego pomidora, możecie obstawić, ile jest sztuk na Instagramie. Dokładnie mamy filmik, gdzie liczę od dołu do góry, ile jest sztuk na jednym krzaku. Aż sama byłam w szoku, że tyle może być. Słuchajcie, m-, y, wszystkie sosy pomidorowe, które robię u siebie, y, do spiżarni, to w większości lubię robić sosy pomidorowe, które są takimi daniami gotowymi, że chcę na szybko ugotować obiad, idę do spiżarni, odkręcam słoik, wlewam na makaron, czy na mielone, czy na jakiś ryż, czy coś i już jest obiad z głowy. I przede wszystkim smaki, aromaty, lata zamknięte w słoiku. Słuchajcie, no marzenie każdego, kto zimą otwiera jakieś słoiki. I to jeszcze z własnych przetworów, z własnych pomidorów. Jeżeli chcecie, żeby wasze wszystkie tutaj przetwory były takie naprawdę bardzo smaczne, to najlepiej jest używać do tych przetworów różnych pomidorów, różnych odmian. Wtedy <laughs> jedne są kwaśniejsze, drugie bardziej słodkie, inne miąższ mają bardziej taki, e, sztywniejszy, inne są takie niesamowicie soczyste i dzięki temu, że mamy tą kombinację wszystkich smaków i aromatów, po prostu to To jest niepowtarzalny smak, aż mi się ślinka leci po prostu, jak sobie pomyślę, jakie to wszystko pyszne jest. Zostało mi od zeszłego roku, w zeszłym roku samych sosów pomidorowych, takich gotowych dań, zrobiłam ponad sto słoików. Mamy rodzinę pięcioosobową, słuchajcie, zostało nam trzynaście czy czternaście, to już jest naprawdę bardzo mało, więc czas już rozpocząć produkcję, żeby na zimę nikomu nie zabrakło. A te sosy w ogóle to też na Instagramie wam pokazuję, jak wykorzystuję, że nie tylko namielone i polewam, tylko na przykład też biorę sobie na przykład, wlewam na naczynie, że odporne ten sos pomidorowy, układam na to łososia, jakieś tam plasterki z cytryny, do piekarnika dziesięć minut, przepyszne danie, do tego ryż, tam cokolwiek chcecie. Czy smarujemy pizzę, zresztą sami dokładnie możecie się w komentarzach podzielić i zobaczyć. Mnóstwo osób już wypróbowało tamte przepisy, wszyscy zachwyceni i cały czas testują. Także czas na nowe. Dzisiaj będziemy robili, ponieważ mam tych pomidorów w szklarni już bardzo dużo, to w ogóle rozpoczynamy nową serię w tym roku z przetworami z pomidorów. W zeszłym roku dodałam wam mnóstwo przepisów na sosy pomidorowe, które możecie wykorzystać jako takie gotowe dania, tak naprawdę obiadowe. Też mnóstwo przepisów na ogórki i jakieś ajwary, wszystko, wszystko macie. Wskoczcie sobie na mój kanał YouTube, kliknijcie playlistę przetwory i tam wam wyskoczy naprawdę mnóstwo przepisów. Dodatkowo też w opisie tego filmiku postaram się wam dodać link, który będzie właśnie do tej playlisty. Dzisiaj, słuchajcie, będziemy rozpoczynali serię przetworów od takiego sosu, który w zeszłym roku zrobiłam tak po prostu, już nie wiedziałam, co z tych pomidorów robić, po prostu pokroiłam, dodałam i się okazało, że jest mega fantastyczny, szczególnie do różnych serów bądź mięs, jako taki gotowy sosik, który, który możemy polać e, nasze gotowe już dania. Także dzisiaj zaczynamy. Mam zebrane ze szklarni przeróżne odmiany pomidorów, od takich właśnie żółtych po takie przepiękne różnych wzorach i kolorach. Każdy się różni swoim smakiem, aromatem i dzisiaj właśnie taką mieszankę sobie też zrobimy, bo im więcej mamy odmian pomidorów, tym więcej mamy smaków w tych wszystkich naszych pomidorach. Tak na pewno w tym roku też, tak jak w każdym innym, pojawi się odcinek, w którym będę wam pokazywała, jakie mam odmiany pomidorów w tym roku, jakie dokładnie pomidory uprawiałam, jak smakowały, jak, kiedy, <laughs> wszystko, wszystko będziecie mieli, tak jak co roku. Także jeżeli ktoś chce poznać nowe odmiany pomidorów, to niech się cofnie w filmikach, gdzie pokazuję właśnie co roku podsumowanie moich upraw pomidorowych, gdzie zazwyczaj pokazuję trzydzieści nowych odmian pomidorów, które uprawiałam w tym roku. Co dzisiaj będzie nam potrzebne? To będziecie e, widzieli tutaj. A ja tutaj troszeczkę dzisiaj gotując będę sobie po prostu zliczała, co dodaję. Mniej więcej pamiętam, co w zeszłym roku dodawałam i ile tych pomidorów zużyłam i jakie były proporcje. Stworzymy to samo, ale jeszcze teraz nie jestem w stanie dokładnie wam powiedzieć, ile czego dodam. Wyjdzie w praniu. Pomidory, a właściwie nie. Na początku do garnka wlewam sobie troszeczkę oleju.
na którym będę smażyła czosnek. Czosnku dodam garść. W garści mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście ząbków czosnku. I też sobie go tutaj właśnie posiekam na takie plasterki. I te plasterki wrzucam już od razu do garnka. Chodzi o to, że właśnie ten, e, sos to taki bardziej chutney, który nadaje się do polewania serów i innych dodatków. Myślę, że też fajnie by było, e, podawać go w takiej miseczce na desce serów. Będzie tam też na pewno świetnie pasował. Tak, tak niedbale pokrojony czosnek wrzucam do garnka. Do tego dodaję dwie szalotki. Szalotka jest taką cebulą, która jest bardziej taka soczysta, delikatna i słodkawa. Świetnie się nadaje właśnie przy przygotowaniu takich potraw. Nie wiem, co się stało w tym roku, ale wszystkie cebule, które mam u siebie w ogrodzie, są niesamowicie, e, ostre dla moich oczu. <laughs> Ale na szczęście gotując na dworze nie ma płakania. O, tutaj jak widzicie już ładnie pokrojone. Do tego dodam chili. Chili, e, z mojego ogródka. Nie wiem dokładnie, jak w tym roku wyszła, bo to też, e, ostrość, e, papryczek, e, zależy od tego, jak je uprawiamy. Nie zawsze jest tak samo, więc warto przed dodaniem do potraw sprawdzić. Mega pycha. Mogę dać nawet chyba z nasionkami. Jedno nasionko, albo właściwie nie wyciągnę, bo nie lubię, jak w tych sosach mi te nasionka pływają. Także wyciągamy. Pamiętajcie o tym, że jak właśnie kroicie paprykę chili i jesteście delikatni, to <laughs> żeby, em, po prostu robić to w rękawiczkach, a już absolutnie nie przecierać oczu. W ogóle jeżeli uda się wam kupić jakąś paprykę, która wam wyjątkowo smakuje i nie wiecie, jak się nazywa, to można te nasionka po prostu sobie wyciągnąć z dojrzałych papryki, położyć gdzieś na jakimś, e, talerzyku, niech sobie przeschnie przez dwa tygodnie i ją sobie po prostu na wiosnę wysiać. Paprykę pokroję sobie w takie plasterki i dodam tutaj do cebuli i czosnku. Pomidory pokroję sobie w kosteczkę. Pomidory, które tutaj wybrałam, to są, e, pomidorki, które mają bardzo cienką skórkę. Ona się praktycznie rozgotowuje później, e, w przetworach, więc nie trzeba jej obierać, ale jeżeli wy macie pomidory, które gdzieś tam są takie no, mm, z twardszą skórką, to koniecznie tę, e, skórkę sobie zdejmijcie. Wrzućcie takiego pomidora do gorącej wody na kilka sekund, wyciągnijcie, zahartujcie w zimnej wodzie i wtedy skórka odchodzi Wam z łatwością. Pomidory kroję w takie średnie kosteczki. <laughs> Przy okazji możecie zobaczyć, jak one wyglądają w środku. Ten miał taką fioletową skórkę, a w środku jest taki bardzo ładny różowiutki. Ten tutaj żółty z zewnątrz z takimi rumieńcami, jak go przekroję, to w środku, jakbym w innym miejscu kroiła, <laughs> to będzie miał taki też różowy promyczek. Świetnie nadaje się akurat ta odmiana do przetworów, bo nie ma aż tak dużo soku, jest taki bardziej suchy. Słuchajcie, aż sama z siebie się śmieję, bo ja uwielbiam uprawiać pomidory, uwielbiam te kolory, kształty i to, że każdy pomidor smakuje inaczej. I jak właśnie mam już tą pełnię sezonu, gdzie mogę podejść <laughs> i sobie po prostu je pozrywać i je przygotowywać jako takie właśnie potrawy dla naszej rodziny, to sprawia mi to taką radość, tyle satysfakcji, że nie macie pojęcia. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. W ogóle pomidor kiwi, jak jeszcze nie uprawialiście, to ja wam go mega polecam. To jest pomidor dziesięć na dziesięć, który jest bardzo, bardzo smaczny. I warto wiedzieć, że on jak już zaczyna dojrzewać, to dojrzewa po prostu mega szybko i trzeba jak najszybciej wziąć tego pomidora i go sobie przerobić, bo, albo zjeść, bo bardzo szybko przejrzewa. Pomidor, tutaj papryka z cebulką zaczyna już się porządnie smażyć. Dbamy o to, żeby nam się nic nie przypaliło. Dodaję tutaj zaraz te pokrojone pomidory. Taki sos nie musicie zaprawiać na zimę. Możecie tak po prostu sobie przygotować i go sobie wcinać. Ale jak wiecie, ja uwielbiam robić przetwory, żeby zimą te smaki lata sobie przypominać. Teraz musimy wziąć jeszcze jakiegoś innego. O, może być ten. <laughs> Taki bardzo pomarańczowy. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Z tej strony ma takie ciemne, tutaj od dołu pomarańczowe. Jeden z ulubionych mojego męża. On po przekrojeniu, zobaczcie, jak fantastycznie wygląda. <laughs> Teraz weźmy się za doprawianie tego wszystkiego. W, w, tutaj w garnuszku czosnek, cebulka już są praktycznie dobre, więc dodam tutaj pieprzu. Pieprz grubo mielę, bo bardzo lubię właśnie, jak on jest taki w większych kawałkach. Jeżeli nie lubicie, możecie dać normalnie zwykły mielony pieprz. Żeby moje pomidory zachowały swój kształt troszeczkę bardziej i żeby się tak nie rozgotowały, dodaję od razu jakieś dwie łyżki octu.
Kolendrę, tak pół łyżeczki. I do tego dodamy jeszcze dwie łyżki cukru. Ho. I muszę spróbować, bo jeżeli jest już pikantne, to nie będę dodawać, a jeżeli nie jest pikantne, to muszę to, to troszeczkę dopalić. Szukam łyżki. Mm-mm. Papryka okazała się totalnie nieostra. Także tutaj mam z zeszłego roku ususzone jalapeno. Tak, po prostu ususzyłam i rozdrobniłam w malakserze, że dodam tutaj taką jedną czwartą łyżeczki. Jedno ziele angielskie i teraz pogotuję to troszeczkę, spowoduje, że ten cukier jeszcze się nie będzie karmelizował, ale będzie do karmelizacji bardzo, bardzo bliski. Trzeba ostrożnie, bo jeżeli <laughs> przeoczymy ten moment, to cebula nam się zwyczajnie spali, bo jak cukier się zaczyna karmelizować, to temperatura jest wyższa i, i po prostu może nam to później nie smakować. Teraz wszystko wrzucamy do garnka i delikatnie zamieszam, ale tylko raz. I zostawię to, żeby się zaczęło gotować i żeby te pomidory same tak po prostu się e, troszeczkę rozgotowały. I, znaczy nie rozgotowały, właśnie chodzi o to, że nie możemy za bardzo mieszać, bo chcę, żeby te kawałeczki pomidorów jednak mimo wszystko zostały, żeby to nie była taka pasta, tylko właśnie taki sos z kawałkami pomidorów. I jak tutaj e, będzie już wszystko takie zagotowane, to wtedy będziemy przekładać do słoiczków. No i prawie gotowe, słuchajcie, nic prawie nie zostało, bo Katarzyna to tak mało dała tych pomidorów, że tutaj to z ledwością dwa słoiczki będą, także róbmy od razu z większej ilości. Dodałam soli i teraz delikatnie przemieszam. Słuchajcie, przez cały czas, jak odpore-, odparowywały pomidory, ja w ogóle tego nie mieszałam. Także czosnek, chili, przyprawy, wszystko tutaj już mamy. I teraz tylko spróbuję, czy jest dosyć słone. Mm, jeszcze troszeczkę. Ale jest fajnie, takie pikantne. Takie mm, przepyszne. Słodkie jest dosyć. Teraz jeszcze tylko dodam pietruszkę naciową. Pokroję ją sobie dość drobno.
Zamieszamy i przekładamy do słoików. No i teraz biorę sobie ten garnuszek, przekładam do słoików. Staram się nie mieszać, żeby właśnie te wszystkie kawałki były kawałkami, a żeby to się nie zrobiło, wiecie, takie rozmiksowane. Jak widzicie też, nie ma czegoś takiego, że pływają mi tutaj skórki pomidorów. One wszystkie, przez to, że na samym początku dodałam już ten ocet, że nie mieszałam, to one wszystkie są ugotowane, sos odparował, jest gęsty, ale wszystko jest w kawałeczkach. Na początku teraz ten sos jest taki jeszcze e, mało klarowny, ale jak postoi ich trochę, to zrobi się taki naprawdę ładny i bardziej szklisty. O! Teraz szybciutko, ekspresem zakręcam słoiki, ponieważ <laughs> nie będę tego pasteryzować. Odwracam do góry dnem, nie trzeba tego pasteryzować, wystarczy tylko właśnie odwrócić, zostawić do wystudzenia, słoiki się zaciągną. Chyba że chcecie przechowywać do dwóch lat w lodówkach, no to wtedy faktycznie trzeba będzie, to nie w lodówkach, tylko w spiżarniach, to wtedy trzeba to pasteryzować. Pasteryzujemy dziesięć minut od momentu zagotowania się wody, później odwracamy. Smacznego!